Dlaczego Dania? Hvorfor Danmark? Istnieje dynamika przymierza. Jacques de Bourbon-Busset. Nostalgia jedyna, niezastąpiona. Ale wiersze Morza Danii niekoniecznie opiewają morze wprost. Bujane fale nie są założeniem tomiku. Czy jak żuraw w przelocie przygody zadomowiły we mnie dwa światy. Dania. Są w niej dwa moje światy. Niezbędna jakaś kombinacja polsko-duńska, dotykająca trosk, rejonów prywatności, uczuciem prowadzonym przez morze i pchanym przyjaznym wiatrem. Kopenhaskie zadumki. Wodo, przykro ci z powodu dolegliwości moich. Zapadam na twoje fale, na skórach ryb jak lisów. Wystudiowany, śmiejący, wolny duch. Ludzie jacy są? Porzuciłaś mnie, wodo, schodząc z ust jałowo, wrogo. Ładnie mieliśmy z porcelaną żyć, pić kawę. Take it or leave it. Strawi ogień czerwcowy, wesołość nadmorską, jak Baby Jagom stawiają sąd wikingowie. Zadumki najdłuższego dnia roku. Nudzę wodę, zbolały. Zjeść piasek. Zapraszam.